Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy, niemal rok mija od minionych rekolekcji wielkopostnych i lada dzień rozpoczyna się kolejny Wielki Post, a wraz z nim rekolekcje na naszej franciszkańskiej platformie Franciszkanie T V. Znów mam ten przywilej, że mogę Was w tym czasie poprowadzić, z czego niezmiernie się cieszę. Ja Was witam o kilka kilogramów starszy, mam nadzieję, że przynajmniej u Was wszystko w porządku. Niemniej tegoroczne rekolekcje będziemy przeżywali pod swojsko brzmiącym łacińskim tytułem RESPICE FINEM. To jest część dłuższej sentencji przypisywanej starożytnemu filozofowi Diogenesowi quid quid agis, prudenter agas et respice finem. Cokolwiek czynisz, czyń mądrze i patrz na cel. Przyznam wam szczerze, że jakiś czas temu zetknąłem się z teorią efektu motyla. Ona jest związana z pewną teorią matematyczną, o ile jestem w stanie ją zrozumieć. Niemniej w swojej popularno-naukowej wersji zakłada, że ruch skrzydeł motyla na półkuli południowej może ostatecznie doprowadzić do tornada na półkuli północnej. Innymi słowy, z początkowych danych bardzo trudno wywnioskować ostateczny cel. Ale również okazuje się, że bardzo małe rzeczy mogą prowadzić do rzeczy niezwykłych, do rzeczy wielkich. Głęboko przekonany o tym, że nasze drobne działania codzienności składają się na naszą wieczność, składają się na naszą przyszłość, chciałbym bardzo, żeby to Słowo Boże poprowadziło nas w tym czasie w perspektywie przyglądania się codzienności i tym drobiazgom, którymi żyjemy. Chciałbym bardzo wraz z wami zobaczyć, że te rzeczy, małe rzeczy codzienności tak naprawdę mają sens, że one mają swoje znaczenie i bardzo często właśnie te najmniejsze prowadzą do rzeczy wielkich, składają się na rzeczy wielkie. Ufam głęboko, że w tych dniach wielkopostnych, bo będziemy pewnie tak jak zwykle spotykali się w niedzielę, poniedziałek, środę i piątek, uda nam się poprzez Słowo Boże, bo przecież ono jest najważniejsze i ono nas będzie w te dni prowadzić, zobaczyć te rzeczy, które wypełniają naszą codzienność jako rzeczy Boże, jako rzeczy dane nam i zadane przez Pana i jako zjawiska, fakty, doświadczenia prowadzące nas do wieczności z Nim. Z całego serca Was zapraszam na ten święty czas naszych wielkopostnych rekolekcji na Franciszkanie T V. Wasz tegoroczny rekolekcjonista, ojciec Michał Nowak.